Droga duszo, dziś mam dla Ciebie głęboką wiadomość do przekazania. Coś znaczącego jest na skraju odkrycia, a osoba, którą kochasz, zamierza powiedzieć wszystkim coś, co może zmienić Twoją rzeczywistość. Pozostań ze mną do końca, ponieważ to, co usłyszysz, będzie zaskakujące i odsłaniające prawdę. Czy kiedykolwiek czułaś, że energia wokół ciebie ma zaraz się zmienić, jakby coś wielkiego miało się wydarzyć? Prawda nie może już dłużej pozostawać ukryta. Ale zanim pójdziemy dalej, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość dotarła do jeszcze większej liczby osób, które potrzebują błogosławieństw i słów duchowego pocieszenia. Energia, którą dzielisz, wzmacnia moc tego odkrycia. Miłość, którą czujesz do tej osoby, zaraz ma objawić się w sposób, którego nigdy wcześniej nie wyobrażałaś. Gdy to nastąpi, coś potężnego zmieni twoje życie. To, co było ukryte, co wydawało się odległe i nieuchwytne, teraz staje się realne. Energia wokół ciebie zaczyna się poruszać, jak kosmiczny taniec, który przygotowuje grunt pod to, co nadchodzi. Ten proces odkrycia dotyczy nie tylko drugiej osoby, ale także ciebie. Połączenie, które macie, ma zaraz wzmocnić się w sposób nieoczekiwany i piękny. Kiedy energie zaczynają się poruszać, coś magicznego się dzieje. Poczucie oczekiwania w powietrzu, jakby prawda miała zaraz wyjść na jaw, gotowa, by zmienić wszystko, jest nie do pomylenia. Czy kiedykolwiek to czułaś? Wszechświat, z jego nieskończoną mądrością, zawsze szepcze, ujawniając to, co było ukryte. To nie jest chwilowe uczucie. To wyraźne wrażenie, że nadchodzi moment przemiany. To, co czujesz w sobie, to nie tylko intuicja, to prawdziwe postrzeganie tego, co zaraz się wydarzy. To, co skrywa ta osoba, którą kochasz, ma zaraz zostać ujawnione. Może będziesz świadkiem tego głębokiego i transformującego odkrycia. Zostaw komentarz. Akceptuję tę wiadomość od aniołów, a w ten sposób wzmocnisz energię tego błogosławieństwa, przynosząc więcej światła do swojego życia i życia wszystkich, którzy są wokół ciebie. Czas niepewności dobiega końca. Światło prawdy świeci coraz jaśniej, oświetlając to, co było ukryte w cieniu. To, co ta osoba czuje, co miała w sercu, wkrótce stanie się jasne dla wszystkich.
A ten moment objawienia dotyczy nie tylko jej, ale również ciebie. Wszechświat, z jego wyższą inteligencją, zawsze pokazuje prawdę w odpowiednim momencie. A gdy to nastąpi, coś głębokiego dzieje się również w tobie. Twoja energia, twoja siła odgrywają kluczową rolę w tym procesie. Czy jesteś gotowa przyjąć tę prawdę? Wyobraź sobie, jak to będzie, gdy wszystko się zharmonizuje i kiedy słowa, które były zablokowane, w końcu znajdą swój sposób. To jakby kawałki układanki zaczęły się dopasowywać, a ty w końcu zrozumiesz cały ten proces. Prawda, choć czasami wywołuje strach lub opór, zawsze jest wyzwalająca. Jesteś gotowa, by być świadkiem tej magicznej objawienia. Każdy szczegół, każdy intensywniejszy wzrok może być sygnałem, że odwaga zaczyna się kształtować. Czy potrafisz to dostrzec? Prawdziwa miłość nie ukrywa się. Ona zaraz ma się objawić w sposób wyjątkowy i zaskakujący. To, co było ukryte, teraz ujrzy światło, a ty zobaczysz, że siła, która napędza tę miłość, jest silniejsza, niż myślisz. Miłość to energia kosmiczna, która przekracza wszystkie bariery, a teraz ma się objawić z całą swoją mocą. Ten proces odkrycia to nie tylko wymiana słów, to głęboka duchowa przemiana. To, co było ukryte, ma zaraz zostać ujawnione, a robiąc to, twoje życie zostanie dotknięte w sposób, którego nigdy nie wyobrażałaś. Prawda, często ukryta pod warstwami niepewności i lęku, ma zaraz wyjść na powierzchnię. To jakby zasłona była podnoszona, ujawniając uczucia i emocje, które wcześniej wydawały się odległe lub niedostępne. Czy kiedykolwiek czułaś się tak? Jakby coś czaiło się w pobliżu, czekając na moment, by się ujawnić w twoim życiu. Kiedy prawda wychodzi na jaw, przychodzi z siłą, która zmiata wątpliwości i przynosi jasność. Nagle wszystko nabiera sensu, a to, co wcześniej wydawało się tajemnicą, odsłania się w całej swojej piękności. Kiedy to się wydarzy, nie tylko zrozumiesz, co było ukryte, ale także poczujesz wewnętrzny spokój i wolność, które wypełnią twoje serce. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej dusz mogło zostać dotkniętych tą transformującą energią. Każdy gest wsparcia jeszcze bardziej wzmacnia światło tej wiadomości. Intuicja odgrywa kluczową rolę w tym procesie.
Czy kiedykolwiek czułaś, że coś ma zaraz się zmienić, mimo że nie wiesz dokładnie co? Ta subtelna percepcja, którą masz, jest jak przewodnik, prowadzący cię do zrozumienia tego, co nadchodzi. Może wydaje się mała, ale kiedy jej słuchasz, staje się tak jasna jak dzień. Intuicja jest kluczem do odkrywania prawd, które wciąż były ukryte w twoim sercu. To, co było przyćmione przez wątpliwości i niepewność, teraz staje się jasne jak światło dnia. Nie tylko dostrzegasz, co dzieje się wokół ciebie, ale jesteś także prowadzony przez wszechświat, który chce dla ciebie tego, co najlepsze. Proces odkrycia często wymaga odwagi. Kiedy prawda zaczyna się ujawniać, może być przerażające zmierzyć się z tym, co naprawdę kryje się głęboko w sercu. Ale to właśnie ta odwaga pozwoli na dokonanie przemiany. Stoisz przed wyjątkową okazją, okazją, by otworzyć swoje serce i zaakceptować prawdę, która się ujawnia. Miłość nie ogranicza się do słów. Ona także objawia się w gestach, spojrzeniach i znakach, które wszechświat wysyła do tych, którzy potrafią je dostrzec. Kiedy łączysz się ze swoją intuicją, prawda staje się jaśniejsza, a proces przemiany zaczyna się. Czas, abyś przygotowała się na to, co nadchodzi. Wpisz w komentarzach wdzięczność za wiadomość, aby wzmocnić energię procesu przemiany. Każde słowo, które wpisujesz, to forma potwierdzenia Twojego zaangażowania w tę pozytywną zmianę. Z upływem czasu zaczynasz dostrzegać, że wszystko układa się w idealną całość. Cisza, oczekiwanie, a nawet niepewność teraz mają sens. Każdy szczegół ujawnia się jako część większego planu. Czas, często uważany za przeszkodę, okazuje się wielkim sojusznikiem. Przygotowuje grunt pod to, by objawienie miało miejsce w dokładnie odpowiednim momencie, kiedy będziesz gotowa je zrozumieć. Przeznaczenie ma swoje własne ścieżki, a kiedy prawda się ujawnia, wszystko staje się jasne. Lekcje z przeszłości są teraz rozumiane z klarownością, a ty patrzysz wstecz, dostrzegając, że każdy krok, który podjęłaś, prowadził cię do tego momentu wielkiego odkrycia. Kiedy patrzysz wstecz, widzisz, jak wydarzenia się splatają, tworząc wzór, który doprowadził cię do prawdy, którą czekałaś. Czas, który często był uważany za wroga, okazuje się wiernym sojusznikiem, przygotowując grunt pod tę wielką transformację. Wszystko, co zostało przeżyte, każde doświadczenie, ma swój cel, nawet jeśli nie było od razu widoczne. Przeznaczenie, jak cichy przewodnik, zawsze było przy tobie, prowadząc cię do momentu, w którym prawda zostanie ujawniona.
A gdy to nastąpi, będziesz wiedziała, że wszystko było częścią większego planu, stworzonego przez Wszechświat. Proces odkrycia to podróż, nie cel. Każda faza tej podróży to okazja do wzrostu. Czas, przeznaczenie i intuicja współpracują, aby ujawnić tę prawdę. A gdy w końcu otworzysz się na jej przyjęcie, będziesz mogła dostrzec wielki cel, który stoi za każdym krokiem tej podróży. Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby więcej dusz mogło zostać dotkniętych tą transformującą energią. Na koniec, droga duszo, prawdziwa transformacja następuje wtedy, gdy przyjmujesz prawdę z akceptacją. Akceptacja jest kluczem do wyzwolenia. Akceptując to, co nadchodzi, tworzysz przestrzeń dla nowego, dla wzrostu, dla ewolucji. Prawda, nawet jeśli przynosi trudne zmiany, zawsze jest błogosławieństwem. Ma moc leczenia ran, zmieniania rzeczywistości i przenoszenia miłości na nowe wymiary. Kiedy akceptujesz to, co nadchodzi, przyjmujesz także swój własny proces transformacji. Teraz jest moment, by przyjąć tę energię. Wszechświat działa na Twoją korzyść, a wszystko, co ma zostać ujawnione, jest częścią boskiego procesu. Jesteś gotowa, by przeżyć tę transformację. Pamiętaj, że to, co nadchodzi, nie jest tylko objawieniem, ale błogosławieństwem dla Twojego życia, które przyniesie nową światłość. Przyjmij tę energię z wdzięcznością, ponieważ ma ona moc zmiany wszystkiego. Niech wszystkie błogosławieństwa Boże będą z Tobą w tym momencie transformacji. Amen.